Witam panie i panowie, nazywam się Tyro, a to jest Battleforge. Dzisiaj mamy mecz pomiędzy X Aragorn X a Python J K B. Mapa jest generowana. Aragorn startuje z Amazon, a Python z Scavengerem. Amazon jest bardzo popularnym teraz wyborem, ale jednocześnie bardzo drogą jednostką, że osiemdziesiąt energii. O, mamy tutaj deka w stylu na pierwszym levelu prawdopodobnie tylko jest Amazon i tylko Tree Spirit. Jest niezwykle potężny Nature deck i można powiedzieć, że overpowered, czyli po prostu nieuczciwy. Słaba erupcja, bardzo słaba erupcja, nie trafił w ogóle tego Tree Spirita. To jest spory błąd. Kolejny błąd. No zobaczymy, czy błąd, czy da radę, jeśli da radę zabić tego Tree Spirita? Nie, nie da rady. Czyli jednak też błąd to był. Czyli utraciliśmy dwie erupcje kosztu około osiemdziesiąt i Scavengera, czyli przeciwko jednemu Amazonowi też osiemdziesiąt kosztowało. Czyli jesteśmy, czyli Python ma bardzo sporą ilość straty energii. Wracając do deka Aragorna, to, to jest bardzo popularne teraz, gdyż Tree Spirit sam w sobie jest jedną z najbardziej e, najpotężniejszą jednostką na orbie pierwszym, czyli na poziomie pierwszym. Że teraz zobaczyć, jak przy ilości trzech lub dwóch nawet zadają potężne obrażenia. Dodatkowo e, zielony kolor <clears throat> do, dokłada wokół siebie truciznę, która daje to, mamy sto osiemdziesiąt damage'u. Co na pierwszym levelu, jak mają Sunsterdesi ma po nowy Sunsterdesi ma trzysta sześćdziesiąt, to jest praktycznie połowa ich żytka z samego, z samej trucizny. Co jest naprawdę sporą ilością. Oboje poszli po Powerwelle. Oboje mają po dwie sztuki na razie, z czego Aragorn preferował bardziej środkową pozycję wysuniętą. To jest ciekawa w sumie mapa, gdyż większość Powerwelli znajduje się nie w środkowej części jak tutaj, tylko na po lewej. Aragorn idzie po tier drugi i to jest y, Stonekin deck, czyli Frost na tier drugi. A z kolei Python idzie po naturę, czyli Twilight deck. Oba ciekawe deki są też. Jak mówiłem, użycie Tree Spiritu i, i Amazona jak na, pierwszy, na pierwszym orbie jako jedynej jednostki daje potężną ilość, znaczy możliwości ilości kart dodatkowych. Na przykład no, przeciętny deck ma około pięciu jednostek na tier pierwszym, z kolei ten deck ma dwie karty na tier pierwszym, co jest niezwykle potężne i łatwe granie. Znaczy nawet potężne obrażenia przeciwko Skyfire Drake'owi oraz tych wszystkim jednostkom. To po prostu jest nie do porozumienia, jak jednostka o koszcie energii sześćdziesiąt może tyle zadawać. Oboje gracze są teraz tier drugim. Bardzo dobry wybór czekania, aż Skyfire wyhealuje, czy wyleczy. Ciągle mi brak, ciągle za często używam angielskich słów.
Stone Shardsi genialni przeciwko Burrowerowi, ponieważ nie dość, że mają bonusy przeciwko M-Con, to jeszcze dzięki Infused Fury doda-, zadają pięćdziesiąt procent obrażeń więcej przeciwko, e, bestiom, a Burrower jest jedną z nich. Skyelf Templar pod Oinkiem oraz Skyfire Drake. Ciekawe, że Burrowera wykorzystuje jako kontrę do walki. No i jakoś tam wyszli porówno. Tu straciliśmy z... O. Skyfire Drake ogólnie przegrywa przeciwko Skyelf Templarowi, ale to nie jest tak znacząca ilość. Jeśli możemy sobie porównać sobie, to jest osiemset pięćdziesiąt życia przeciwko pięciuset około. To jest jedyna różnica pomiędzy tymi dwoma jednostkami. No i oczywiście fakt, że Skyelf Templar nie może strzelać jednostek naziemnych, co sprawia, iż nie jest najlepszą kartą do użycia. Zdecydowanie bardziej preferuję kontrowanie poprzez, e, jak ona się nazywała? Ojejku. Pewnie mi się zaraz przypomni, ale taka, taka jakby włóczniczka, co może zrzucić jakby smoki lub tam inne latające jednostki z, z nieba. Wspomnę, może przypomnę sobie, może nie. Zobaczymy. Razor Shard. Też jednostka jeden z bardziej overpowered, też odrzuca, chociaż tu jest, wiąże się z nią ciekawy bug, więc można zobaczyć, to jest wybuch, a dopiero teraz wchodzi obrażenia, jak i C C. To jest, nie, nie dlaczego takie opóźnienie wprowadzone jest, może to jest specjalnie, może nie, ale dość śmiesznie wygląda. <coughs> Przepraszam. Nie może strzelać w górę, więc ciekawe, co wykorzysta to. Próbuję zadać jakieś obrażenia. Sky... Drake'i walczą przeciwko Sky Templarowi. Mm, ciekawy heal. Uratował na pewno Sky Templara. Sky Templar kosztuje sto energii, więc się opłacało na pewno. Obie jednostki kosztują tyle samo, tak więc tutaj ucieka. Przeciwko jednostkom małym Razor Shard jest po prostu zabójczy. Nie do przejścia. No, przyzwanie e, dejzowanego Burrowera nie było zbyt najmądrzejszą decyzją, ale zobaczymy, jak to pójdzie. Ghost Spearsi nie dadzą rady niestety przeciwko Razor Shardowi. Razor Sharda da się pokonać praktycznie tylko jednostkami latającymi, a z kolei zapewnienie sobie wsparcia Sky Templara w górze było bardzo dobrą decyzją. Chociaż nie jestem pewien, czy da radę pocis-, pokonać tego Porwela. Już jest blisko. sto energii. A, <laughs> tak patrzyłem, co się dzieje, a to dwa razy zostało użyte... E, jak to się nazywa? Zostało użyte dwa razy ten... Mm, Hurricane. Także Ghost Spearsi byli odrzucani, a również Stone Shardsi byli odrzucani. Jeśli też był ciekawy, to Hurricane też zadaje obrażenia przeciwko budynkom. Bardzo niewielkie, ale zadaje. I dzięki temu możli-, możliwe było wykończenie tego budynku teraz.
Leczenie. I tu mamy Ravage na Skyfire Drake'u. Home Soil po raz kolejny. I Orb jest niebezpiecznie. Bezpiecznie leży. Ciągle Sky Templar ten sam od samego początku. Yy, udziela potężnego wsparcia do naszych jednostek naziemnych. I Aragorn wygrywa o jednego Powerwella, a jest blisko zniszczenia drugiego. Zobaczymy, czy da radę. Drake w defensie. Erupcja. To już jest praktycznie last stand dla Pytona. Jeśli straci tego Powerwella, to jest naprawdę strata tego wszystkiego będzie zbyt duża. Czy będzie zbyt bardzo do tyłu. O, może to będzie. Dobrze, zniszczył Ice Barriera. Tego może zostawić, żeby zablokować budowanie, ewentualnie móc przyzwać szybkie posiłki stąd. Co tu mam za jednostki? Dwa razy burrowery idą na main base'a. Główną bazę. Co, no, ciągle używam jakichś angliszczyzmów, ale tak jakoś to. Burrower przyzwany jako, żeby odciągnąć uwagę zapewne i użyć na tego. Ale jestem ciekaw, jak on w stanie się wybronić, bo to jest dość spora oddział. Burrower, Ghost Spearsi i Drake. Na razie tylko Stone Sharci są i oczywiście nasz ulubiony Sky Templar. Chociaż w sumie dobre użycie nawet. To ten sposób, jaki używa Sky Templara, jest bardzo fajny. Nie, nie trzeba było naprawiać, wystarczyło użyć specjalnej umiejętności Sky Templara. A w tym czasie nie zauważyłem nawet, Burrowery zniszczyły tego Powerwella, czyli no to może oznaczać koniec. Ja przepraszam, że tak dużo nie, nie robię tych replay, ale po prostu nie mam specjalnie dużo czasu, ani też... No brakuje też, wszystkiego brakuje, żeby tego zrobić, ale... Jeśli podobało mi się, chcesz oglądać ciągle te replay, jeśli chcesz być na bieżąco z tym wszystkim, subskrybuj do mojego konta i jak zawsze do zobaczenia następnym razem.